Wołam rodaków, którzy polegli podczas pierwszej wojny światowej oraz tych, którzy oddali życie w obronie Zaolzia w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Wzywam żołnierzy dwunastego Pułku Piechoty z Wadowic i ósmego Pułku Piechoty oraz milicjantów poległych w walkach i pomordowanych dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Stonawie, którzy spoczywają w zbiorowej mogile na cmentarzu katolickim. Szeregowych Jana Byrskiego, Franciszka Nikiela, Henryka Świerczewskiego, Piotra Czulaka, Stanisława Faruga, Stanisława Kacorczyka, Alojzego Kojdera, Sabina Wierońskiego, Józefa Wronę, Jana Adamca, Jana Grandysa i Andrzeja Pawełka. Plutonowych Karola Walusia i Jana Zacnego. Milicjantów Jana Kocembę, Karola Pająka, Floriana Palsza, Franciszka Zielnika, Ludwika Zielnika i Franciszka Zątka oraz milicjanta Alojzego Fiedela, spoczywającego w rodzinnym grobie na tutejszym cmentarzu. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Ładuj! Salwo! Fire! Ładuj! Salwo! Fire! Ładuj! Salwo! Fire! Zabezpiecz broń!